Powiedz mi, co widzisz, kiedy patrzysz na budynki? Beton? Stal? Z czego powinniśmy budować jutro? My patrzymy w stronę natury, bo wiemy, że tam znajdują się odpowiedzi. Projektujemy i tworzymy przyszłościowo w technologii konstrukcji drewnianych. Stworzymy dowolny projekt o niepowtarzalnym charakterze. Zajmujemy się zarówno projektowaniem, jak i wykonawstwem. Wybieramy materiały niskoemisyjne i ekologiczne. Tworzymy z pasją. Budowanie w oparciu o najwyższe wartości czyni nas tym, kim jesteśmy. Zapraszam do współpracy. Adam Kotarski, prezes spółki Modulam.